Siemaneczko, w dwudziestej części Let's Play Fallout trzy y, eksplorujemy y, Rivet City i co? Zbieramy zadania, no standardowo jak to na nowej lokacji, co tu dużo mówić. Notatki, zadania, z tym androidem się troszkę sprawa ruszyła. Eee, wie o androidzie, bądź też możemy e, szukaj dalej wskazówek, e, albo możemy też e, Zimmerowi e, dać, e, powiedzieć, że android już nie żyje, no. Ale chciałbym poznać tego androida, nie to, że chcę mu zrobić krzywdę czy go wydać, ale chciałbym poznać go. E, dobra, ale co? E, co my tutaj mamy? Drzwi Jonga. Dzień dobry. Z kim mam do czynienia? Co to za miejscówka? Jakaś rodzinka?
W tym miejscu przydałoby się więcej ludzi skłonnych do pracy. Jestem zajęty, mam mnóstwo napraw do zrobienia.
Okej.
Tak, proszę pani.
Czego potrzebujesz?
A. Eee, dlaczego pozwalasz temu Jamesowi bawić się z twoją córką? Hmm, spytajmy o to.
Biedak. Jego matka Tammy Hargrave ma poważne problemy.
To prawda.
Za dużo czasu spędza w zamulonym sterze, pijąc i klnąc ile wlezie. Współczuję mu. Myślę, że C J ma na niego dobry wpływ, ale martwię się o tą dwójkę.
Hmm, no dobra.
Henry jest moim mężem. Mam także córkę, C J. Pewnie biega
Okej. Bo ją spotkaliśmy tam na tym bazarku, nie?
do...
W zasadzie niczego się wiele więcej nie dowiedzieliśmy. Ehm, dobra. Tu wrócimy sobie e, na ryneczek. E, chyba. Albo i nie. Hmm, ciekawe. E, do laboratorium. E, chyba tak. Właśnie tą panią doktor, czy pana... Nie, to chyba jest jakaś kobietka. Z-, wypadałoby znaleźć. Doktor Li. Chyba, nie? Już kurczę, dokładnie nie pamiętam. Jeszcze niżej możemy zejść. Okej. A market. Dobra, tu mam na ryneczek. E, tak? Zerknijmy, w którym miejscu wyjdziemy. E, o kurde. A, okej. A czemu nie schowali mostu? Przecież tu teraz rajderzy mogą wbić albo ci z klanu Szpona, co na nas polują. Dobra, mniejsza z tym. Pokład środkowy. Wiedzą chyba, co robią, nie?
Eee, a pytanie, ale nie, no chyba żadnych tu przeciwników nie spotkamy. Jakieś pluskwy czy coś. Chyba nie. Przekonamy się, zamknięte. No nie, nie będziemy się próbować na razie nigdzie włamywać. A co mamy tu? mister Lopez? Co jest tutaj grane? Kubek na kawkę. A biurko? Mogę sprawdzić biurko albo coś. Pusty terminal. Popsuty terminal, przepraszam. Eee, a mogę tu się... Nie, nie mogę, kurde, myślałem, że się będę mógł tu kimnąć. Którą mamy godzinę? O kurde, okej. Okej. A nie, to jest ten gówniarz.
Co pani jest?
Dobra.
Nie.
Okej, tu nikogo, no...
Dobry wieczór.
Dobra, nowego nie spotkamy.
Chciałabym zostać teraz.
Rozumiem, rozumiem. Kurde, przeczekałbym to. Przeczekałbym to, naprawdę. Zapomniałem, jakie mamy ciuchy na sobie. Mogę tu sobie odpocząć? Mogę i tak zrobimy. Nie ma sensu.
Tak? Podobno piła wodę z rzeki.
Spokojnie, koleś.
Z nim chyba...
Ted Strayer, możesz sobie...
Albo myślałem, że z nim gadaliśmy, ale chyba niekoniecznie.
Dobrze jest. Ty i ja sobie poodpoczywamy.
No nie wiem.
Na ra...
To wszystko?
Woda
O, o, po co się spie... Na...
na statku wcale nie jest lepsza.
Kurde, bo... No dobra.
Jeśli nie dostaniemy wkrótce świe...
Widzę cię tu po raz pierwszy. Pewnie i tak nie zapadłbym ci w pamięć.
Bardzo zniszczony gościu.
Jestem pan Lopez. Nikt nie pamięta. Nie zapadam w pamięć. Nie przejmuj się. Niedługo to już nie będzie problem.
Dobrze cię widzieć.
mister Lopez.
Ted, marnujesz się.
Co to są za rozmowy z nimi? Jakieś takie kurde bez ładu ani składu. Dobra, bo widzę, że... <laughs> Nie wiem, po co tu weszliśmy. Okej, niech każdy się rozejdzie tak, do swoich...
Co ty wyprawiasz?
A może by to naprawić w cholerę, co? Co myślicie? O, czy ja potrafię to naprawić? Błąd, brak połączenia z siecią, terminal testowy nieaktywny. Nie, nic z tym nie mogę zrobić, szkoda.
Dobrze cię widzieć.
Hej!
Wiesz o wczorajszej bójce pod zamulonym sterem?
Co pani jest?
Nie, nic, nic nie wiem. Dobra.
Tak, Mel będzie musiała wymienić trochę stołów i krzeseł.
Myślałem, że będzie opcja, że naprawię mu kompa, to będzie trochę bardziej łaskawy.
Jestem pewna, że znajdzie trochę na dolnym pokładzie.
Zaraz, zaraz, zaraz. To jest...
Jestem ojciec Clifford z kościoła świętej Moniki.
No. Witaj. Witaj.
Jest patronką zaginionych dzieci. Jest bardzo popularna wśród wiernych w Rivet City. I dziwię się, że nigdy nie dane ci było o niej słyszeć.
Pierwszy raz jestem w mieście, wybacz.
Jeśli chcesz poznać jej historię, przyjdź na moją mszę w niedzielę. Posługi zaczynają się o ósmej rano.
Być może tak zrobię. Nie, nie chcę kłamać. To jest ciekawe, no.
Tak, wiem. Pocieszam go już od jakiegoś czasu. Kiedyś spędzał na stanowisku obserwacyjnym całe popołudnia. Teraz skrócił czas do jakichś trzech godzin.
Hmm, ciekawe.
Tak, moje statko to całe Rivet City. Przyjdź na mszę w tę niedzielę. Będę opowiadał historię świętej Moniki.
Być może, być może, nie chcę kłamać. O, a jakiś datek?
Naprawdę? To znaczy, oczywiście. Skromnie przyjmiemy wszystko, co oferujesz. Jednak Kościół świętej Moniki patrzy przychylnym okiem na datki od stu kapsli wzwyż.
U, stary, stary. E, dyszkę to... E, kurde, mógłbym ci dać.
Miło z twej strony, ale nie potrzebuję.
Okej. A takie, dobra, poczekaj.
Naprawdę.
Zobaczmy, co powie na dychę.
Przyda się każdy kapsel. Bóg zapłać.
Dobra, niech będzie. Karma mi wskoczyła? No. Ale stówy to ja ci nie dam.
Święta Monika.
Przestań wreszcie!
Dobra. Ciebie również.
Chcesz trochę wygrzewu? Kim jesteś? Masz może psycho? Przydałaby mi się działka, ale jestem spłukany.
To jest ten ćpun?
Ha, prowadzę aptekę, ale sam jestem spłukany, nie stać mnie na działkę.
Tak. Ale... Kurde, wygląda trochę jak kobieta. Nie, nie wiem, czemu mi się tak skojarzyło. Eee, tego brać, to cię zabije. Trzymaj, masz tu odrobinę. Nie, nie, nie. To cię zabije, no.
Cindy też tak mówi, ale jestem na głodzie. Naprawdę tego potrzebuję. To dobre miejsce, bezpieczne od bandytów i super... Z doktor Li po...
Dobra.
Tak, ja też.
Dzień dobry.
Hej.
To była...
Jeden z nowych imigrantów zmarł wczoraj na chorobę popromienną.
O.
Tak, podobno piła wodę z
Hej.
To przykro mi.
rzeki.
Myślałem, że kurde, będę mógł jakoś pomóc, przekonać go, żeby przestał ćpać, ale to chyba nie będzie takie proste.
Woda na statku nie jest lepsza. Jeśli nie dostaniemy świeżej, wszyscy skończymy jak ona.
Co to? A, to ich mieszkanko. Okej. Trochę mają tutaj nieszczelności, nie?
Pluszowy miś. E, to sobie wezmę. Um, ukradnij psycho, no nie. Chociaż leży na łóżku, on mówił, że tego poszukuje. Dobra, ale nie będziemy tutaj kraść. Nie, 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 nie chcę kłopotów. E, przyszliśmy z tej strony zdecydowanie. O kurde. Ej, powiem wam, na pozór nie wydawało się to miasto zbyt duże, nie? Pięciu mieszkańców i tyle. Ale jednak jest, tak w miarę spory bym powiedział, bo trochę chodzimy już po tych korytarzach. Gdzie ja tu wyszedłem? To jest... Na ryneczek wyszedłem? Pokaż mi mapę okolicy. Nie. Chociaż mam wrażenie... Nie, dobra, faktycznie. Przez chwilę mi się wydawało, że to jest ryneczek. Eee, ale nie, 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 jest dobrze. To jest w porządku.
Nic nas to nie obchodzi. W tym laboratorium rozwiązujemy prawdziwe.
Dzień dobry.
Tak, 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 ale doktor Li...
Doktor Li próbuje ratować ludzkie życie, a pan nieustannie w tym przeszkadza. A teraz proszę się odsunąć.
Praca dobrej pani doktor nad oczyszczeniem wody jest na pewno fascynująca, ale gdyby tylko dane ci było wiedzieć, co jest tu stawką. Technologia w tym androidzie.
Jaka jest stawka? Nie mów mi pan, jaka jest stawka. Kaprysy i tajemnice. Robot to robot, Zimmer. Nieważne, jaki ma lakier. A teraz proszę.
Ignorancja i warcholstwo. Tylko w tym jesteście dobrzy. Świetne wykończenie w rzeczy samej.
Dobra.
Nawet sobie nie wyobrażasz osiągnięć wspólnoty.
Skoro jesteś pan taki mądry, to może pomożesz nam, hm?
Należy do wspólnoty?
Ale skąd? Coś takiego nigdy nie przyszłoby panu do głowy. Idź się pan pławić w swym egoizmie gdzie indziej.
Dobrze, ale nie odejdę, dopóki nie porozmawiam z doktor Li.
Dobra, kończymy to.
Czego potrzebujesz?
Bo nie, już wystarczy. Eee... Hmm. No właśnie. Może o ojca się spytamy.
Słuchaj, niektórzy z nas chcą coś osiągnąć, a ostatnio dość mieliśmy przeszkód.
Mhm.
Każdy, kto tędy przechodzi, musi porozmawiać z doktor Li. Idź jej zawracać głowę.
Tak zrobię, no dobra, dobra.
Z pewnością o niebo bystrzejsza niż większość ludzi tutaj, ale to akurat niewielkie osiągnięcie.
Ech. No tak. Dobra, mm, okej.
Cześć.
Żegnam.
Przybyszu z pustko... Ty!
Jesteśmy z, przed rozmową z doktorem Zimmerem. Skończy, jak z nim możemy zakończyć tego questa e, i pewnie to wytnę, bo ja nie chcę kończyć tego questa. No możemy skłamać, to znaczy to jest dobre, w sensie to pasuje mi i na pewno do Lucy, żeby nie wydawać tego androida, bo już da się wyczuć, że to jest jakiś i ta wspólnota nieciekawy temat.
Znowu naprawiłem transformator. Powinniście przez jakiś czas mieć prąd.
I brzmi jak niewolnictwo ewidentnie, ale ja chcę poznać tego androida.
Najwyższy czas.
Ty tam! Co ty? Jakiś laborant?
Nie. Czy jesteś może do wynajęcia?
O, to zależy.
Do rzeczy. Podoba mi się. Cóż, jak się okazuje, zapodziałem pewną bardzo delikatną własność.
Tak. Przejdź do rzeczy, no.
Ach, kobieta czynu! Wiedziałem, że wybrałem właściwą osobę do tego zadania. Ale żeby była jasność, nie będziesz szukać zaginionego szczeniaczka ani klejnotów rodowych.
Nie.
Będziesz szukać androida. Czy wiesz, czym jest android? Nie. Zakładam, że nie wiesz. Widzisz, wykroczyliśmy poza te prymitywne pudła, które nazywacie robotami, i stworzyliśmy sztuczną inteligencję. Czujące maszyny. Sztucznych ludzi, którzy czują i myślą to, co im zaprogramujemy. Czasami ich program robi błąd w obliczeniach. One się wtedy gubią i oddalają.
Dobra. Y... Mm, dostał nowe wspomnienia. No właśnie, testowałem tą opcję, yy, ale to kończy nam questa, tak mówiąc w skrócie. To mi się nie podoba. Może coś o wspólnocie powiedz, no.
Wspólnota sama w sobie jest jedynie zniszczonym przez wojnę kłębowiskiem przemocy i rozpaczy. Jednak wewnątrz zamkniętego środowiska instytutu... Ale sprawy instytutu to nie twoje zmartwienie. Twój niedorozwinięty mózg nie byłby w stanie pojąć naszych osiągnięć.
Dobra, wal się na ryj. Muszę iść.
Oczywiście.
Henry, wiem, że robisz co w twojej mocy, ale te opóźnienia są frustrujące.
Wal się na ryj. Zdecydowanie tak. Nie żałuję. W razie W możemy wrócić i skończyć tego questa. Już to wiem, ale na razie nie chcę.
Wiesz o wczorajszej bójce pod zamulonym sterem?
Wystarczająco blisko. Trzymaj ręce tak, bym je widział.
To jest ochrona tego gagatka?
Będzie
Cholera wie, może i tak. Dobra. Jest tutaj pani
Jestem pewna, że
Może w szybkiej
doktor.
znajdzie
O,
działce znajdziesz coś, co
trochę na dolnym
jest.
pomoże ci zasnąć.
pokładzie.
Zajebiście.
Cindy ma sporo dobrych leków.
Nie ruszaj warzyw, łatwo je uszkodzić.
Czekaj.
Zajmuję się tu naprawami, więc jeśli zobaczysz, w tym miejscu przydałoby się
Dobra.
Uważaj przy tych owocach i warzywach. Są dla nas ważniejsze od ciebie.
Spoko.
Poza tym, że jest egoistycznym, aroganckim dupkiem?
Idealnie pasuje.
Jest ze wspólnoty, szuka jakiegoś szczególnego robota.
Mhm.
Przyznam, że trochę mnie to ciekawi, ale mam inne rzeczy na głowie.
Dobra, tu jeszcze na łajbie musimy kogoś wypytać o tego
Na razie.
więcej ludzi skłonnych do pracy.
robota, nie? Tylko chyba jeszcze na niego nie trafiliśmy, ale witam panią doktor.
Wszystko się rozpada i tylko mnie chce się to naprawiać.
Wreszcie udało mi się tutaj dostać do pani.
Czego chcesz? Słuchaj, to zastrzeżony obszar. Mam dość powtarzania.
Luz.
To... to ty. Mój Boże, wyglądasz tak podobnie do niego.
Uhuhu.
Jesteś córką Jamesa, prawda?
Tak.
Co tu robisz?
Um.
No właśnie.
Nie pamiętasz, bo było z ciebie niemowlę, a James zapewne o mnie nie wspominał.
No nie.
Jestem doktor Madison Li. Pracowałam z twoimi rodzicami wiele lat temu. Teraz prowadzę laboratorium naukowe tu, w Rivet City. Tylko to mi zostało. Gdy zmarła twoja matka, twój ojciec postanowił odejść wraz z tobą. Porzucił naszą pracę. Nie mieliśmy wyboru. Musieliśmy zrobić to samo.
Hmm. O, c- nasz ojciec jest bardzo tajemniczą i zagadkową postacią, nie? No, możesz coś więcej powiedzieć? Tak. O rodzicach?
Chyba mogę. Pracowałam z nimi przez kilka lat, zanim... Zanim twoja matka zmarła, a twój ojciec postanowił odejść. Co jeszcze chcesz wiedzieć?
Myślałem, że troszkę więcej mi powiesz. No właśnie, jaki był?
James był bardzo zdeterminowany. Chciał zmienić świat. Cóż, chyba wszyscy wtedy tacy byliśmy. Był skupiony na dwóch rzeczach. Na uruchomieniu projektu Oczyszczenie i na twojej matce. Kiedy zmarła, myślę... Myślę, że się poddał. Wiem, że chciał bezpieczeństwa dla ciebie, ale myślę, że częściowo chciał też uciec. Ale wydaje mi się, że nigdy nie był tak naprawdę w stanie porzucić tej idei. Szczerze mówiąc, jestem w szoku, że czekał cały ten czas i chce spróbować ponownie.
Hmm. A coś o matce? No i ta zagadkowa śmierć, nie?
Twoja matka była... Cóż, była dobrą kobietą. Bardzo oddanym naukowcem. Twój ojciec bardzo ją kochał. Straszna szkoda, że zmarła. Bardzo chciałaby cię poznać.
Z wzajemnością. E, no co się stało, tak.
Komplikacje przy porodzie. Nikt z nas tego nie oczekiwał. Nie byliśmy odpowiednio przygotowani.
Ciekawe, czy to prawdziwa historia.
Musisz zrozumieć, że mieliśmy tylko stary, zdezelowany sprzęt z odzysku. Zrobiliśmy, co tylko mogliśmy.
Czy tak nam wciskają, nie? No właśnie, no przecież mieliście trochę czasu, zanim się urodziłam, nie? To dziewięć miesięcy, żeby ogarnąć temat.
Jak mówiłam, przykro mi. Obawiam się, że nie mogę cofnąć się w czasie i zmienić przeszłości.
No wiem. Dobra.
Dobra?
Eee. Powiedz mi coś o projekcie, no. To mnie ciekawi, ten projekt.
Nazwaliśmy go projektem Oczyszczenie. Co chcesz wiedzieć?
O co chodzi?
To było dość proste. Świeża, czysta woda dla wszystkich. Tak prosty pomysł, a jednak tak niemożliwy do zrealizowania. Planem było zbudowanie obiektu zdolnego do oczyszczania naraz całej wody w basenie pływowym. Bez promieniowania, bez mułu, po prostu czysta woda. Okazało się to trudniejsze niż się spodziewaliśmy.
W teorii wszystko opracowaliśmy, rozumieliśmy naukowe podstawy, ale promieniowanie w tej okolicy było tak wszechobecne. Testy na małą skalę dawały pomyślne wyniki, ale za każdym razem, gdy próbowaliśmy przetestować ten proces na większą skalę, to było zbyt wiele. Może gdybyśmy mieli więcej czasu albo lepszy sprzęt.
Może.
Co się zdarzyło? Ty. Nie chodziło tylko o ciebie.
No tak.
Mieliśmy już więcej problemów, niż byliśmy w stanie rozwiązać, ale twoje narodziny przepełniły czarę goryczy.
Jasne.
Twój ojciec postanowił, że twoje dobro jest ważniejsze niż wszystko, nad czym pracował, i odszedł. Opuścił nas wszystkich. Po jego odejściu bractwo uznało, że nie jesteśmy już warci ich czasu.
Kochany tatuś.
Bez ich ochrony musieliśmy opuścić oczyszczalnik.
A, to też było połączone z Bractwem Stali. Ciekawe. Ciekawe, jakim cudem dostał się do krypty, nie? Że go wpuścili. To też jest bardzo ciekawe.
Dobra.
Eee, chcę wiedzieć więcej. No właśnie, a coś o sobie powiedz.
Co? Cóż, nie wiem, co tu jest do opowiadania. Twój ojciec i ja pracowaliśmy razem przez dłuższy czas. Myślę, że byliśmy na dobrej drodze. Ale wystąpiły komplikacje. Projekt został porzucony, a twój ojciec zniknął.
Hmm.
Wróciłam do Rivet City i założyłam laboratorium, które widzisz przed sobą.
I ci się udało, co? Hmm, dobra. O właśnie, co tym, o, co wiesz o tym dupku?
Ech, chyba nie każę ci szukać swojego androida, co?
Tak.
Już mu powiedziałam, żeby dał sobie spokój. Zawraca głowę wszystkim moim naukowcom.
Dobra.
To laboratorium naukowe Rivet City. Założenie go zajęło wiele lat, ale nieźle sobie radzimy. Nasza praca nad przenośnymi generatorami fuzyjnymi i hydroponiką idzie całkiem nieźle, nawet jeśli niezbyt terminowo.
Ale coś się dzieje tutaj, szanuję. E, a no właśnie, no.
Ten idiota odszedł tak dawno temu, że większość ludzi nawet go nie pamięta.
O, a gdzie odszedł?
Twierdził, że znalazł tajny skład sprzętu gdzieś na statku. A wtedy nagle zniknął.
O kurde, to go tu nie znajdę. Niedobrze, bardzo niedobrze.
Rivet City to jeden z ostatnich bastionów cywilizacji w tym kraju. Pracujemy nad odbudową cywilizacji, nad uczynieniem świata ponownie zdatnym do życia.
No, ambitnie. Ambitnie, dobra, ale szukam ojca, no.
Czyli ty nie? Myślałam, że on cię tu przysłał. I czy właściwie nie masz być w krypcie?
Nie, nie.
James mówił, że cię tam zostawił.
Cóż, sprawy się skomplikowały. Hmm. Znaczy nie no, w krypcie z tego... Czekajcie, w krypcie w... krwawa jatka i musieliśmy uciekać i pomogła nam córka dozorcy spieprzyć stamtąd, nie? Także to też nie było tak, że nagle stwierdziliśmy, że idziemy szukać ojca. Była krwawa jatka, no.
Twojego ojca już tu nie ma i nie podoba mi się twój ton.
A, dobra, przepraszam, luz.
Twój ojciec nalegał, żebyśmy wrócili do pracy nad projektem oczyszczenie. Próbowałam powiedzieć mu, że minęło już zbyt wiele czasu, że nie ma już szans na wznowienie projektu. Jak można było przewidzieć, nie chciał mnie słuchać. Powiedział, że może dowieść, że projekt ma szansę powodzenia i wyruszył do starego laboratorium.
No.
Przykro mi, ale nie wiem, co jeszcze mogę ci powiedzieć.
A gdzie jest dokładnie to stare laboratorium, no?
W starym budynku pomnika Jeffersona na północny zachód stąd.
Okej.
Proszę nie idź za nim. To głupota z jego strony, że zdecydował się tam pójść samotnie.
Cholera. Dobra. Ale już powiem wam, że już mamy takie namacalne, gdzie faktycznie poszedł, nie? Bałem się, że nam tego nie powie. E... No, możesz mi jakoś pomóc?
Słuchaj, nie chcę być niemiła, ale mam dość własnych problemów.
Okej.
Nie mam dość środków na wsparcie nierozważnych przedsięwzięć Jamesa, ani twojej pogoni za nim. Przykro mi.
O, czas na retorykę. Czas na retorykę.
Zapewne mam trochę stimpaków na zbyciu. To niewiele, ale może trochę pomóc.
No, pięć steampaków na pewno pomoże. Następny poziomik, zajebiście. E, ale to chyba przerobiliśmy wszystko, nie? Coś jeszcze tutaj mamy?
Co jeszcze chcesz wiedzieć?
Nie.
Dobra.
Dobra, dzięki. Ta rozmowa była mega owocna.
Powodzenia w poszukiwaniach ojca.
I jeszcze zakończymy sobie odcinek poziomem. Kurde, ale świetnie. E, na pewno chcę pójść w naprawę, zdecydowanie. Nawet może dziesięć punktów wydamy, czemu nie? E, retoryka do pięćdziesięciu, handel do czterdziestu. E, hmm. A, dobra, zróbmy te materiały wybuchowe. To rozbrojenie bomby może trzeba będzie zrobić w końcu, nie? Nawet nie może, tylko na pewno. I ostatnie punkty w broń lekką, no. Dobra. Doszło coś nowego? O, doszedł ten perk taranowanie. Okej. O, tutaj coś doszło. O, twardziel. dziesięć punktów odporności na wszystkie obrażenia. Maksymalna osiemdziesiąt pięć. Rewolwerowiec. Nie, to chyba już było, nie? Poszukiwać skarbów, znaleźć więcej kapsli. Krwawa jadka. Okej, dajcie mi sekundkę, ja się tu zastanowię. Ta, e, myślałem tak, znawca spluw. Em, to nie jest mi potrzebne. Albo córeczka tatusia. Nie, tego nie. Intensywny trening albo znawca spluw. Tak zawęziłem to. E, ale weźmiemy sobie intensywny trening, żeby sobie wydać jeszcze jeden punkcik. Gotowe. I weźmiemy sobie w inteligencję czy charyzmę.
Nie, inteligencja, no jeszcze więcej punktów z awansem. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiegoś maksa, nie? Teraz mamy dwadzieścia punktów, to się chyba jeszcze zwiększy, nie? Tak na to po cichu liczę. Eee, no i też rozwiniemy przecież e, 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 nauki ścisłe to tam, ale naprawianie i medycynę, a to jest bardzo istotne. I mamy początkowe levele, więc myślę, że jeszcze warto w to pójść. No, okej. Szybko poszło, bardzo fajnie. A, to od razu możemy sobie w sumie zobaczyć, czy nam to coś z... Um, czekajcie, talenty, no. A, naprawa czterdzieści siedem zwiększyła się bardzo ładnie. Bardzo ładnie, dobrze, dobrze, dobrze. Będę, ewentualnie coś będę mógł naprawiać? Czekajcie, sprawdźmy to od razu sobie. R. Dokładnie. Obrażenia osiemnaście. No. A wcześniej już nie mogłem go na max. Już wcześniej nie mogłem, nie? Kurde, jednego procenta brakuje. Ale jest fajnie, jest fajnie, dobra. E, nic tutaj więcej nie zrobimy. E, coś jeszcze tu możemy pogadać?
Jestem zajęty.
Nie.
Mam mnóstwo napraw do zrobienia.
Wybacz mi. Czek.
Dobra. A co tu robisz?
Pomagam doktor Li, kiedy trzeba coś przenieść.
A.
Nie jestem naukowcem. Tylko dźwigam ciężkie rzeczy.
Spoko. Dobra, to sobie pogadaliśmy, ale...
Przestań to robić. Chcę porozmawiać z tobą o czymś ważnym.
Czy we wspólnocie nie używają słowa nie? To znaczy żadnej możliwości?
Dobra, nie, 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 już się przysłuchiwaliśmy tych yy, przy, przekomarzaniom.
Zaginiony robot ustąpić miejsca ważniejszym sprawom.
Yy, chodźmy posprawdzać. Bardzo owocna ta była, ta rozmowa była. <laughs> O Jezus. Chociaż jeszcze warto się tu rozejrzeć, bo patrzcie, co mamy tutaj.
Woda na statku wcale nie jest lepsza. Jeśli nie dostaniemy wkrótce świeżej,
Figurka, inteligencja. Udało się znaleźć figurkę z limitowanej serii Voltec. Na podstawie, na podstawce znajduje się inskrypcja. Tylko najbardziej inteligentni zdają sobie sprawę, że zawsze można się nauczyć czegoś nowego. Twoja inteligencja zostaje na stałe zwiększona o jeden. Zajebiście.
wszyscy skończymy jak ona.
Zajebiście. Kurde, jakie piękne zakończenie odcinka.
Czego jeszcze chcesz ode mnie?
E, dobra, tutaj e, wyjście jest chyba na, na górze. E, pokład środkowy, pokład środkowy, bądź górny pokład. Albo i nie, albo i tu gdzieś można wyjść.
Nie oddalaj się zbytnio. Potrzebujecie do przeniesienia to.
Ale ogólnie będziemy sobie kończyć ten odcinek, no.
Hej!
E, jeszcze sobie posprawdzamy Rivet City, bo jest jeszcze co tutaj sprawdzać, jak najbardziej. Ehm, i kurczę, zależy mi, żeby znaleźć tego gościa. E, tylko że go nigdzie tu nie ma, on się wyniósł stąd, też szkoda. Poza tym tutaj też mają różne swoje problemy mieszkańcy. E, inteligencja jeszcze o jeden wyżej punkt. I jeszcze więcej punktów, zajebiście. Ale to oznacza, że naprawa czterdzieści dziewięć, a wiecie co to oznacza? Dokładnie tak, że możemy jeszcze naprawić. A, No dobra. Naprawiliśmy, ale obrażenia nie wzrosły, ale ogólnie jest zarąbiście. I tak, i tym pozytywnym akcentem kończymy odcineczek. Pięknie, pięknie. Fajnie, że tą figurkę jeszcze udało się ogarnąć. E, co? To tyle. Górny pokład w przyszłym odcinku i no, poszukiwania tatuśka nabierają tempa. Także na razie.